Panie Jacku, powiedział Pan na konferencji pewne takie zdanie, które mówi o tym, że dyslektycy inaczej rozumieją i pewne aspekty w poznawaniu świata inaczej pozwalają im dotrzeć do rzeczywistości. Mógłby Pan to tak rozszerzyć?
No ja oczywiście nie jestem dyslektykiem. Ja się wyłącznie opieram na to, co wyczytałem w pracach opartych na badaniach o dyslektykach albo pisanych przez dyslektyków. Więc te drugie są w jakiś sposób reprezentatywne, ale nie wszyscy dyslektycy się z nimi utożsamiają. Te pierwsze są oczywiście wglądem zewnętrznym. Jest oparte głównie na analizie behawioralnej, na wglądach MRI. Więc kilka takich zestawów cech. Pierwsze oczywiście większa elastyczność sieci neuronowej. Szybciej przystosowanie się do zmian w środowisku. Akceptowanie nowych norm. Większa zdolność przeskakiwania pomiędzy myśleniem opartym na jednym albo drugim zmyśle. Ze słuchu na wzrok, wzroku na dotyk i tak dalej. Szybsze myślenie sekwencyjne. Myślenie sekwencyjne skrępowane pismem pozwala na jakieś 3, maksymalnie 4 myśli na sekundę. Myślenie sekwencyjne pozbawione gorsetu słowa, języka 15, 20, czasami 30 na sekundę.
Mhm. A dlaczego dyslektycy robią błędy, skoro tak szybko myślą?
Ale jakie błędy?
Gramatyczne.
No bo są dyslektykami, bo są dyslektykami. To jest wszystko struktura słowna, językowa. Prawda? Więc to samo, co utrudnia pisanie, czytanie, utrudnia myślenie w sposób skrępowany gramatyką. To są te same ograniczenia neuralne. Teraz, jeżeli przyjmiemy, że jest coś takiego jak pewna przewaga, wartość w tym, że ja myślę w sposób poziomy, niesekwencyjny, nielogiczny, nielinearny, nielogiczny w sensie spójności.
Mhm.
Czyli jestem w stanie na przykład agregować duże ilości danych i pozasekwencyjnie wyciągać z nich wzorzec. Prawda? To jest wielka przewaga dyslektyków. Prawda?
Dziękuję bardzo za odpowiedź.